Powinienem zacząć ten odcinek od bardzo niecenzuralnych słów. Ledwo dostroiłem wykrywacz, ale przywitam się tak jak należy. Choć ciśnienie mam wielkie, żeby wam jak najszybciej pokazać to, co znalazłem. Witajcie na kanale Aureus, odcinek 20 któryś. Trochę wieje, przepraszam za wiatr. Sporo dzisiaj ludzi na plaży. Przed chwilą miałem sygnał tu w tych kamieniach, 27, 28, taki dość skakający. Bałem się, że to może być srebro i dobrze, że się bałem. A teraz patrzcie. I uważajcie. <laughs> To są jakieś jaja, słuchajcie, to są jakieś żarty. Dlaczego to są żarty, już wam pokazuję. Po pierwsze, to jest dość duże, to jest składane. A teraz przyjrzyjcie się dokładnie, bo jak tego jeszcze nie widzicie. W środku jest napisane My Menso 925 Silver. Spory kawał srebra. Co to dokładnie było, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia. Tutaj jest to wysadzone jakimiś kamykami. Zaraz zrobię telefonem zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć tą próbę. Ale spory kawał, słuchajcie, srebra. Naprawdę, naprawdę fajny. Super fun. Co to było? Przypuszczam, że to mogła być jakaś zawieszka. Tu jest zawias, tak jak wam już mówiłem wcześniej. Tutaj to się składa lub składało kiedyś. Coś można było pewnie włożyć do środka. Jak powiedziałem, robię zdjęcie i za chwilę zobaczycie zdjęcie razem z próbą. Zajebiście. Do następnego. Dzisiaj kopanie nocne. Więc będę się włączał tylko, kiedy będzie coś ciekawego pokazania. Bo jest ciemno jak za przeproszeniem w dupie. Okej, to do zobaczenia. Dosłownie minutę temu się wyłączyłem. Autentycznie minutę temu się wyłączyłem. Z tego, co mi się wydaje, jak wam tu podświetlę, będziecie coś widzieli. Pensów. To będzie 50 pensów.
Ale z taką jakąś ładną elką z przodu i w ogóle. Tak, ale 50 pensów. Trochę wyczyszczę. Coś było na nim widać. Takie jakieś wielkie, słuchajcie, wiecie? Mega duże. No ale jest Elżbietka, widać Elżbietkę, nie? Słuchajcie, nie wiem, jak to zrobiłem, bo jest ciemno, jak już mówiłem, jak wiecie gdzie. Ale z tego, co widzicie, to jest druga moneta. Prawdopodobnie to będą dwa pensy. Po drodze masa sygnałów śmieciowych, ale jest fajnie, jest spokój, jest cisza. Mega ciemno, tak jak mówiłem, a poza tym jest po deszczu, więc jest fajna przewodność, całkiem sympatycznie się to kopie. Poczekajcie, spróbuję podnieść tą monetę. No i okej, jest kolejna moneta, druga. Tak jak mówiłem, minęło raptem jakieś pół godzinki, dobre pół godzinki, więc idziemy dalej. Okej, to do następnego. No elo, elo. Szału nie ma, moi drodzy, ale jest chyba trzecia moneta dzisiaj. Wygląda na dwójkę. No ale okej, to nie bardzo jest o czym gadać, bo to dwójka, więc ja się wyłączam i idę dalej. Bo noc szybko biegnie, szybciej niż dzień. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jest dość późno porę już. Okej, to do następnego. Takie rzeczy tylko na plaży, słuchajcie. To pierwsza moja znajda. Taka spora ta piłka, nie? Pluszowa. No i dobra, to ta pierwsza znajdka, o której wam mówiłem. Trudno jej było nie zauważyć zresztą. Weź worek, zrób zdjęcie, wstaw zdjęcie śmieci na Instagram i tak dalej. Ciekawe, czy ten. To dla miłośników Haribo. O! Czy to jest na pewno z tej planety? O! Takie rzeczy. Albo jak ktoś lubi galaretkę, słuchajcie, taką wiecie, wieprzową albo drobiową. To mi przypomina trochę galaretkę. Wystarczy cytrynę trochę dodać i całkiem fajne. No dobra, bo pada. Siemandero, dzień dobry, witam wszystkich. Zaczynamy, Tyrella Beach. Nawet nie ma wiatru, więc do dzieła. Zobaczymy, co tu dzisiaj wyskoczy. No to tymczasem. W tempie iście ekspresowym.
Bardzo szybko, słuchajcie. Drugi sygnał. 20 pensów. No, 20. Tak. No i elegancko. A tymczasem 3 minuty później. 3 minuty później. 2 pensy. Czy nie? Zaraz będziemy wiedzieć, bo teraz chodzi. Już Elżbieta nam się pokazuje. Mhm. Druga strona nie, to 10, słuchajcie. Tak, widać dziesiątkę. Mhm. No i dobra, 10 pensów. Druga moneta. Ciśniemy dalej. Wyszła w końcu kolejna moneta po długiej chwili oczekiwania i grzebania w śmieciach. 1 funt. Tak, to będzie 1 funt. Nie minęło 30 sekund. Jak głęboko, to sami widzicie. 50 pensów. Tak właśnie. No ha, i kto jest czempion? Świecał do gara. No elo, elo, moi drodzy. Płytki dół. 12 sygnał. Stabilny. 5 pensów z Elką. No, że nie ma co pokazywać, to idziemy dalej. Elegancko. No dobra, to do następnego. No ale dobra. Tu jest dołek. Taki niewielki. Tutaj to wygrzebaliśmy. Specjalnie wiem, co to będzie, dlatego wydaje mi się, że to może być jedna druga pensa. 1974 rok. I już. Tak jak mówiłem, zobaczycie zdjęcie. Dobra, do następnego. <laughs> Ja wiem, że widać niewiele. Nawet mniej. Ona jest tutaj i to jest, moi drodzy, jakiś Giorgio. Już widzę facecika. W kształcie monety wydaje mi się 1943 rok.
I to jest moneta 3-pensowa. Dostaniecie i opis, i zdjęcia gdzieś na dole ekranu. I to tyle. 7 grudzień. Masa czasu przerwy. Pogoda jak nie 7 grudnia. Jest ciepło, jest słońce, a wczoraj jeszcze było 0 i trochę ponad 0,1, 2 stopnie. Słuchajcie, do rzeczy. Jestem dzisiaj na plaży, taki króciutki rekonesans, nawet nie nazwę tego wypadem. Pierwsza moneta, piąty chyba sygnał. 1 pens, 1973 rok. A jak widzicie, aura dopisuje, bo to jeden z tych ostatnich dni, kiedy jest taka pogoda, jaka jest. No i dobra. To do następnego. No i tak sprawdzam. 1 funt. 1 funt. 1 funt. Z nowej edycji. Całkiem fajnie. Jeszcze wróci do obiegu, słuchajcie. Elegancko. Super fajnie. Chodźmy dalej. Elo, elo, siemandero. Pierwsze kopanie 2021. Witam wszystkich gorąco serdecznie. W sumie, słuchajcie, już wam pokazuję. Moneta 3-pensowa. Z awersu trochę strana, jak widać, ale na rewersie jest całkiem dobrze ją widać. Rok też na niej widać, jak się ktoś mocno chce przyjrzeć. 1957. Ale tak czy inaczej. Pierwsza moneta 2021, 3 pens. Super fajnie, idziemy dalej. Jest jakiś drugi moniak. Jak już mu się przyglądałem wcześniej, z tej strony wygląda jakoś tak, ale z drugiej będzie chyba nie lada wyzwanie go doczyścić. No dobra, słuchajcie, ja ją trochę przetrę i zaraz wam ją pokażę, jak ona wygląda. To do za chwilę. Słuchajcie, <clears throat> żadnych tam rewelacji, to jest moneta jednopensowa, tylko w takim stanie po prostu, no zajechana po prostu i tyle. No i dobra, to tyle, moi drodzy. Idziemy do następnego. W końcu pojawiła się moneta. Długo musiałem na nią czekać. Widzicie? Widzicie? Szału nie ma, moi drodzy, bo to 2 pensy, z tego co widzę. Nie ma sensu specjalnie się rozwodzić nad dwupensówką, no 2 pensy to 2 pensy. Elka w kwiecie wieku, jak mówiłem. Dobra, idziemy dalej. Mała dziurka. Sygnał na zawleczkę od piwa.
Ale to nie zawleczka, tylko widzę po kształcie, że to raczej 20 pensów. Chyba. Może 10. A może jeszcze coś innego? Dobra, słuchajcie, ją deko doprowadzę i zaraz się włączam, wam ją pokazuję, co to jest. Elegancko. No więc tak, moi drodzy, całkiem miłe i sympatyczne zaskoczenie, bo to ani nie 20 pensów, ani nie 10 pensów z monet współczesnych, tylko to one shilling z 1959 roku. W takim średnim stanie, powiem wam szczerze, ale z Elżbietą jeszcze takiego szylinga nie mam. Jak on wygląda na trochę lepszym zdjęciu, jeśli coś tu będzie widać. Pewnie nie, bo się będzie światło odbijać. Ale wiecie co, załączę wam zdjęcie, będziecie mieli dziś zdjęcie tutaj i opis do tej monety, co, jak, dlaczego i po co. Niemniej jednak całkiem sympatycznie, bo jeszcze nie mam takiej monety. I całkiem fajnie, idźmy dalej. Moi drodzy, kolejna moneta, niezbyt głęboko, <clears throat> ale tam bez szału, bo to jeden pens z Elżbietą. No i idźmy dalej. Mam tu jakiś ciekawy sygnał. Teraz zobaczymy, jak to nam będzie tłukło. 25, 26, jak widzicie. I patrzymy, co to jest. Ja już ją wcześniej tutaj zlokalizowałem, ale chciałem ją zostawić, żeby wam pokazać, jak to będzie wyglądało, jak ją będę wyciągał. No i mamy to. Tą monietę. No jest praktycznie gładka, ale wiecie co, dajcie mi szansę, ja się spróbuję z nią zabawić chwilę. Jak coś się uda wyczytać, to zaraz się widzimy. To do za chwilę. No więc historia z nią wygląda w ten sposób, słuchajcie, że to jest masakryczny destrukt, to znaczy jest bardzo zniszczona. No, coś znaleźć na temat tej monety będziecie mieli to tutaj, ewentualnie jakieś fajniejsze zdjęcie. A szkoda. Dobra, to do następnego. Słuchajcie, akurat tej monety to się trochę oszukałem, bo przegarniałem z kubki na kubkę. Jest tutaj. I to jest jakiś George, już poznaję to tego zakapiora. Dobra, bo cienka moneta.
Dość mała. To wiecie co? To co zwykle. Wracam za chwilę, do zobaczenia. No więc tak, moi drodzy, nie było dzisiaj sreberka, no to dzisiaj jest sreberko George V, 1918 rok. 3 pensy, moneta srebrna. Troszkę tylko udało mi się z niej tam doczytać, słuchajcie. Ja wam zrobię lepsze zdjęcie tej monety, wstawię wam tutaj opis do tej monety, a też pokażę wam zdjęcie takie jakieś fajniejsze ze sklepu numizmatycznego, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy. Ok, jest sreberko, jest całkiem sympatycznie. Kolejna moneta. Jadzim dalej. Da, więc zwijam mandżur. Do zobaczenia na podsumowaniu. Tak więc elo, elo, witajcie na podsumowaniu. Zaczynamy, moi drodzy, od śmieci. I nie będziemy generalnie tutaj za bardzo przedłużać, bo film jest i tak już dość długi. Słuchajcie, co autor miał na myśli, pokazując wam ten materiał tak szybciutko w podsumowaniu. Tu widzicie śmieci z ostatnich 4,5 wypadu. Łuski, jakieś tam inne graty, niegodne, niewarte pokazywania. To też wywaliłem jakieś dwie monety, jakieś kompletne skrapy. Ale dobra, przejdźmy do tych rzeczy, które wyszły. To, co już widzieliście, czyli ta zawieszka srebrna 10,2 grama, wysadzona cyrkoniami, dwoma rzędami cyrkonii dookoła. W sumie wszystkich monet tutaj jest około 40. Ja je tylko tak pogrupowałem. Tych monet tu jest około 3,70 plus jeszcze jakieś 4 funty, czyli około 7,70. Tutaj jedna druga pensa. Tu ta moneta, której nie dało się uratować, nie odczytać, one shilling. 3 pensy, 3 pensy. No i tutaj to sreberko z 1918 roku, które już widzieliście na filmie z George'em. I generalnie tyle, moi drodzy. Ja wiem, że to bardzo trudno jest zmieścić te ostatnie kilka wypadów w ciągu 15 minut. Dlatego ten film też był taki chaotyczny i jeśli podobało się, słuchajcie, zostawiacie to, co trzeba. Kolejne odcinki już na stole montażowym, więc ruszamy niebawem ponownie. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.